Witam. Mam na imię Adam i mam 31 lat. Moją największą pasją życiową jest pisanie wierszy, bajek dla dzieci, piosenek, w których zawarta jest cała moja esencja emocjonalna. Moje emocje, które są bardzo silne, silnie przeżywane dzień po dniu, zarówno pozytywne, jak i negatywne, staram się gdzieś przelać, gdzieś dać ujście tym silnym emocjom i tak powstała moja pasja, pasja pisania i tworzenia. Cieszę się bardzo z tej pasji, ponieważ mogę się rozwijać intelektualnie, poznawać przez to świat swoich wewnętrznych, emocjonalnych rozterek, których jestem świadomy, a także pragnę odkryć w sobie jak najwięcej talentu, aby moje życie miało jakikolwiek sens. Piosenka, którą chciałbym Państwu zaprezentować w tym filmie, jest to bardzo optymistycznie nastawiona piosenka, której słowa mówią o tym, jak człowiek walczy ze sobą dzień po dniu, silną, negatywną postawą. Mój zespół, który nosi nazwę zespołu autodestrukcyjnego, jest zespołem bardzo ciężkim do leczenia i tylko jedynie własna walka, silna walka z pokusą, aby nie niszczyć siebie, swojej psychiki, jak i organizmu, jest możliwa, aby powstrzymać tę chorobę. Chciałbym Państwu zaśpiewać piosenkę, która nosi tytuł Walka o dzień. Posłuchajcie. Gdy wstanie nowy dzień, cicho westchnę, otrę łzy, odnajdę siłę znów, pokonam siebie, zacznę żyć. Moc nadziei wielka jest, nie zabierze nikt mi jej. Pragnę tylko dobrych chwil, które niesie każdy dzień, a więc dalej walczyć chcę. Już nie poddam nigdy się, swoją słabość zniszczę już i spokojnie zasnę dziś. Nastaje nowy dzień, mój niepokój zniknął gdzieś. Ostatnie chwile złe Już odeszły, nie ma ich. Jak ja mogłem tyle lat nienawidzić siebie tak? Teraz kocham cały świat i nie liczę martwych dat. Już pokonałem lęki swe, pozamykałem bramy zła. Choć trudne chwile ciągle są, lecz nigdy już nie poddam się. Dziękuję Państwu bardzo.